Przyjmujemy dziś do grona honorowych obywateli miasta Krakowa osobę absolutnie nietuzinkową, która od lat z powodzeniem udowadnia, że umiłowanie sztuki i drugiego człowieka pozwala na obcowanie z prawdziwym pięknem. Nie ulega żadnej wątpliwości, że Anna Dymna jest w pierwszej kolejności artystką i to artystką wybitną. Stworzyła niezapomniane role, wykreowała postaci uwielbiane przez wszystkich Polaków, przez całe generacje widzów, zachwyconych jej kunsztem aktorskim, no i niezwykłą wrażliwością, bo obok swojej tej błyskotliwej kariery artystycznej regularnie angażowała się w wiele działań różnych organizacji pozarządowych, niosących przede wszystkim pomoc potrzebującym.